Hejka, witam was w nietypowym odcinku na moim kanale. Otóż no, jestem chory, jak można może po mnie usłyszeć, dlatego też nie ma kamerki. No i byłem dosyć długo online i zobaczyłem, że coś się dzieje w CS-ie. Valve zaczęło nas najpierw trollować różnymi wpisami, po czym można było wyniknąć z pewnych rzeczy, że właśnie pojawią się dzisiaj jakieś nowe skiny, keychainy oraz inne rzeczy, więc stwierdziłem, że trochę zostanę. No i jak widzicie na ekranie wyświetla wam się teraz, co dokładnie wprowadzili. Wprowadzili nam taką oto kolekcję, potem wprowadzili nam keychainy, dodali nowego overpassa, ale tylko kolekcję, dodali nową skrzynkę, kolejną kolekcję, naklejki oraz kolejne keychainy. Dobra, no to co? Mamy tutaj pas, dostaliśmy pasa. Nie jest to operacja, jest to jakby taki battle pass. Chodzi o to głównie, że tych battle passów możecie mieć do 5 aktywnych. No i jeżeli macie jednego battle passa, to dostajecie jakby jeden punkt za każdy wbicie jego kolejnego poziomu. Poziomy jego wbijacie po prostu poprzez grając w CS-a w dwójkę, dostając expa. Tam chyba jest 1000 expa wymagane, żeby taki jeden punkcik wbić. Ważne jest to, że jak macie wszystkie 5 wykupionych, to wszystkie 5 jednocześnie się wbijają. Czyli nie, że najpierw jeden, potem drugi i tak dalej, wszystkie naraz. No i z tego, co mi wiadomo, też tych pasów, wbić tych punktów możecie chyba do 12 tysięcy expa, czyli chyba takich 12 sztuk możecie razy wbić, co zostało dodane, czyli te keychainy. Z tego, co widziałem w grze, one są dosyć zbugowane, bo przechodzą przez broń i tak dalej, no ale na pewno jest to ciekawy dodatek w CS-ie. Tutaj teraz widzicie te wszystkie keychainy, które dodali, zaraz zobaczymy je też w grze. Również dodali tutaj takie z broni keychainy. No i przechodzimy sobie teraz do skinów z kolekcji. Mamy tutaj Overpassa. Kałaszek, szczerze mówiąc, najpierw mi się nie podobał, ale jak zobaczyłem, że te złote elementy się w nim zmieniają, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. W grze zaraz zobaczymy, bo w grze wiadomo, to o wiele lepiej wygląda. Tutaj mamy również takie, takie i MK, która naprawdę jak dla mnie, no po prostu będę musiał ją posiadać. W ekwipunku jest to M4A1S Fade. Również skrzynka została wprowadzona oraz nowe naklejki, które są bardzo, ale to bardzo właśnie fajne na crafty, ponieważ tak jak widzicie, to co teraz wam się tutaj wyświetla, to nie są naklejki, to są crafty zrobione z tych nowych naklejek. Dostaliśmy również nowy wygląd właśnie zdrapywania naklejek, który właśnie pokazuje, jak można mocno zdrapać te naklejki. Dobra, no to tak jak mówiłem, tutaj macie te battle passy, możecie ich mieć maksymalnie 5. Tutaj widzicie, się nabija punkty, ja już wbiłem jakby 4 razy go. Tego digielka macie jakby gwarantowanego za 25 punktów. Keychainy wam teraz pokażę na szybko, jak to wygląda.
Z tą fioletową koszulą jest bardzo ciekawy. Również ten z kotem jest dosyć ciekawy. No i myślę, że to jeden taki, który warto jeszcze opowiedzieć, to jest ten Howl. No i ten czerwony to nie wiem w sumie. Taki średni. Brakuje mi tu w tych keychainach takiego efektu 3D. Przechodzimy do kolejnych keychainów. Są to jakby bronie. Myślę, że no, większość tych keychainów jednak jest bez szału totalnego. Są one po prostu słabe. Jedynie ten pop art jest dosyć ciekawy. Ta AWP i ta MK, no okej. No i ten nóż myślę, że ciekawy będzie pasował do takiej meduzy czy fosfora. Ten nóż w sumie nie wiem, co on tutaj robi w czerwonej jakości. No i tutaj mamy taki trochę bardziej złoty nóż. Ten to mogę zrozumieć, że jest czerwony. Przechodzimy do kolekcji Overpass. No i pokażę tutaj również, jakie są skiny. Emeczka, myślę, że dosyć ciekawa. Digiel też dosyć ciekawy. Nowa, bardzo ładna, mi się bardzo podoba. Beretki też dosyć ładne. AUG. No, myślę, że tutaj jedna ciekawa rozwiązanie to właśnie ta siatka, bo nie widziałem tej siatki jeszcze nigdzie na żadnym innym AUG-u. AWP Kraków, bardzo ładna różowa AWP moim zdaniem. Oraz taki Baby Dragon. No i tutaj kałaszek, który właśnie się to złote, jak widzicie, mieni w świetle. Przechodzimy do kolejnej kolekcji. Kałaszek, myślę, że dosyć ciekawy. P90 również dosyć ciekawa. No i tutaj M4 to taka, nie wiem, taka średnia moim zdaniem. Desert Eagle, który jest prześliczny po prostu. No i AWP w sumie to mi się nie podoba. Może komuś z Was się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, czy ta AWP Wam się podoba. Dobra, przechodzimy do kolejnych kolekcji. Mamy tutaj kolekcję o wiele grubszą. No i przejdźmy sobie po skinkach. Tutaj kałaszek, myślę, że dosyć ciekawy.
Nowa, znowu dosyć ładna nowa oraz USP, który mi się bardzo podoba. Ump też moim zdaniem bardzo ładny i Galil też jest chyba jednym z najlepszych skinów do tej broni. No i tutaj mamy Glocka, który też myślę, że jest dosyć ładny, no ale ta góra mogłaby być jednak trochę ciekawsza. No i mamy perełkę, czyli M41S Fade. Jest to bardzo przepiękny skin. Dobra, przechodzimy teraz sobie do skinów z skrzynki. I tak. Mamy tutaj niebieskie skiny, fioletowe skiny, różowe skiny. Myślę, że ten kałach jest bardzo ciekawy, ponieważ mało widzę takich skinów, co są ręcznie rysowane i moim zdaniem bardzo ładnie ten kałach wygląda. Nie każdemu się podoba, ale mi się podoba. Kolejny skin z kolekcji Neo Noir. No i przechodzimy do czerwonych. Mamy tutaj Glocka, Złoty Ząb. Myślę, że mi się ten Glock osobiście podoba. Myślę, że dosyć ciekawy. Przechodzimy do M41S. No, ta MK ogólnie jest ładna, ale to z tyłu wygląda, jakby ten skin po prostu był zbugowany i nie było tam tekstury. Z przodu bardzo ładnie on właśnie wygląda. Ogólnie mi się ten skin podoba. Myślę, że pasuje. No i z naklejeczek tutaj myślę, że to są takie typowe naklejki pod craftów. Jak ludzie porobią jakieś ciekawe crafty, to mogę zrobić też również odcinek z ciekawymi craftami, z tymi naklejkami. Tutaj te czerwone to nie wiem tak naprawdę. Jestem ciekawy, czy będą jakieś ciekawe i sensowne crafty z tymi czerwonymi naklejkami. No i tutaj przechodzimy do kolejnych naklejek pod crafty. Jak widzicie, te naklejki są naprawdę bardzo robione głównie pod te crafty. No bo to są tak jakby albo buźka, albo oczy, albo jakaś ręka, albo dłoń, albo oczy, albo wąs, albo okulary, które są bardzo ładne moim zdaniem i naprawdę te okulary powinny być na czerwonym miejscu, ponieważ zaraz zobaczycie, że te naklejki, które są na czerwonym dalej, po prostu są moim zdaniem mierne.
Tutaj naklejka moim zdaniem robi bardzo mało sensu na swoim miejscu, czyli na czerwonym. To po prostu ta naklejka nie ma sensu. Tutaj oko, no okej, mogę zrozumieć, że ktoś może lubi takie oczy śmieszne, ale no, czy to zasłużyło na czerwone miejsce, tego nie wiem. Dla stulców zmienili w sumie StatTrak Toola, teraz jest chyba dwa, wcześniej było jeden. No i też co zauważyłem, to dodali właśnie do keychainów, że też je można zmieniać trzy razy za 95 centów, to tam będzie chyba za 3,99 w Polsce. No i to co ważne, te keychainy się nie niszczą, jak je zdejmiesz z broni, czyli możesz je potem znowu założyć na inną broń. No i tutaj jeszcze dodali mapę do Competitiva Italii. Myślę, że no ciekawe urozmaicenie tych pool map. W premierze nic się nie zmieniło. Mamy jakby nową kolekcję z Overpassa, ale Overpassa nie dostaliśmy do puli map. Co tutaj jeszcze można dodać? Zostawcie subika, komentarz oraz lajka. Zapraszam na mojego Discorda, znajdziecie go w opisie i w komentarzu. Na Discordzie odpalę giveawaya, bo tutaj w filmie chcę go jak najszybciej zmontować i wrzucić, żeby mieć już święty spokój. Ja idę spać, a wam życzę udanego grania podczas tej nieoperacji.